Na terenie Chorzowa rozstawionych jest 565 zestawów składających się z kontenerów na papier, szkło, bioodpady i plastik wraz z odpadami wielomateriałowymi i metalem. 90% mieszkańców miasta zadeklarowało chęć segregacji. Czy nowy system gospodarki odpadami sprawdził się?
Myślę, że udana rewolucja, tu głównie nacisk kładę na to, że mieszkańcy spisali się na medal, bo to, że miasto przygotowuje jakiś program, który trzeba realizować, to realizują go mieszkańcy. Generalnie to oni gromadzą śmieci, to oni prowadzą segregację i to w głównej mierze od nich zależy, jak ten system cały będzie funkcjonował. My oczywiście ze swojej strony każde niedociągnięcia czy jakiekolwiek problemy, które istnieją, staramy się na bieżąco rozwiązywać, tak żeby dla mieszkańców to było jak najmniej uciążliwe. Muszę ocenić, że w Chorzowie ten system wypadł w miarę dobrze. Oczywiście on wymaga w dalszym ciągu rozwoju, żebyśmy nie osiedli na laurach i już teraz dobrze mamy, to już nic nie robimy, tylko chcemy go dalej rozwijać tak, żeby gmina była zabezpieczona i osiągnęła poziomy, które są wymagane przepisami prawa.
Jak chorzowianie oceniają śmieciową rewolucję?
Uważam, że jest to bardzo potrzebne, ponieważ autentycznie, kiedy przejeżdża się przez różne regiony Polski, ale już gdzieś koło lasu widać ten wielki nieporządek wszędzie, to segregacja śmieci i w ogóle nieczystości powinna obowiązywać każdego. Bo takie pytanie retoryczne, co zostawimy przyszłym pokoleniom, prawda? Zniszczenie tylko.
Według mnie ta segregacja tutaj u nas na tych małych mieszkaniach jest bez sensu, bo nie ma gdzie trzymać tych śmieci, nie ma gdzie tego segregować. Nie ma nikt, co innego, ktoś ma domki jednorodzinne, mają miejsce, gdzie posegregować worki, gdzie to przytrzymać. W mieszkaniach tego nie nadaje się.
Od 1 lipca mieszkańcy domków nie muszą już zanosić śmieci do kontenerów. W odpowiedzi na sygnały chorzowian worki z odpadami odbierane są spod bram posesji.
Obecnie mieszkańcy z domków jednorodzinnych dostali na swoje posesje lub lada dzień dostaną komplet worków kolorowych do selektywnej zbiórki i te worki po zapełnieniu w odpowiednim terminie określonym harmonogramem, który również otrzymali, muszą wystawić przed posesję i sprzed posesji będą zbierane przez firmę. Czyli generalnie nie będą musieli chodzić już do pojemników, będą to mogli robić na własnej nieruchomości.
Wszelkie informacje dotyczące selektywnej zbiórki można uzyskać w Wydziale Usług Komunalnych i Ochrony Środowiska.